Witajcie kochani, zapraszam Was dzisiaj do sklepu Action na naprawdę wyjątkowy i taki bardzo intensywny odcinek. Zazwyczaj pokazuję Wam nowości z różnych działów, a w tym przeglądzie chciałabym tak podsumować cały dział ogrodowy. Jest tu naprawdę, kochani, wiele ciekawych perełek, więc pokażę Wam, co obecnie znajdziecie tam na półkach i przede wszystkim, co sami polecacie. Także przygotujcie się, bo przed nami dział ogrodowy w pigułce. Lecimy! Bardzo polecane przez Was są te solarne lilie wodne. Świecą i utrzymują się na wodzie. I tu tylko zaznaczę, że wszystkie Wasze zdjęcia są z naszej actionowej grupy na Facebooku, do której oczywiście wszystkich Was zapraszam i link do niej znajdziecie w komentarzu pod filmem. Lilie kupicie za niecałe 13 zł. Dostępne są też te fontanny solarne. Do wyboru są trzy warianty za niecałe 90 zł. Tarasy czy balkony z powodzeniem możecie ozdobić tymi efektownymi i dużymi latarenkami. One także są solarne. Ich cena to niecałe 45 zł. Dekoracyjne motyle wykonane z metalu kupicie za niecałe 9 zł. A pomóc środowisku możecie dzięki tym hotelom dla owadów. Będą też naprawdę ładną ozdobą w ogrodzie. Są dostępne w różnych rozmiarach, a te akurat kupicie za niecałe 10 zł. Następnie możecie kupić jeszcze takie dekoracje. To jest chyba z takim akcentem letnim, plażowym za niecałe 6 zł. Za złotówkę i 69 groszy możecie włożyć takie dekoracje do doniczki. Za 8 zł i 69 groszy jest jeszcze ta dekoracja z muszelkami. Bardzo efektownie mogą również wyglądać takie koła metalowe z napisem ogród albo miłość za niecałe 13 zł. Bardzo stylowo również wygląda taki metalowy uchwyt na doniczkę. Kupicie go za niecałe 13 zł. I oczywiście jest również mnóstwo dekoracji, które po prostu możecie gdzieś położyć. Za niecałe 9 zł są takie figurki ogrodowe z dźwiękiem. Tu są jeszcze figurki ptaków za około 4 zł. I takie solarne figurki ogrodowe za niecałe 9 zł, na przykład sowa. Metalowe dekoracje, które są jednocześnie lampą solarną za niecałe 13 zł. I takie ślimaki wykonane z porcelany, które kosztują niecałe 7 zł. I z pewnością jednym z większych hitów działu ogrodowego w Action są te fontanny solarne. Wysyłacie naprawdę mnóstwo zdjęć z nimi w swoich ogrodach i naprawdę no niesamowicie się prezentują, zobaczcie. Od razu możecie podejrzeć, jaką dekorację możecie z nich stworzyć. Tylko tu jedna uwaga, bardzo dużo osób z Was pisało, że potrzebują naprawdę nasłonecznionego oczywiście miejsca. I na chwilę zniknęły, ale znowu na szczęście się pojawiły. Jest ich naprawdę, przynajmniej u mnie w sklepie, całe mnóstwo, a kosztują niecałe 30 zł.
Dekoracje ogrodowe za niecałe 15 zł. I tu chciałabym jeszcze Wam zwrócić uwagę na tą piękną dekorację w postaci takich domków. One są solarne i naprawdę bardzo ładnie świecą. Do wyboru są różne warianty, zobaczcie. Także są jeszcze w stałej ofercie, kupicie je za niecałe 30 zł. Jeszcze takie duże dekoracje ogrodowe za niecałe 30 zł i głowy Buddy za niecałe 45. A jeśli wolicie sztuczne rośliny, to są też bardzo efektowne kule. Jeśli na przykład włożycie je do doniczek, to naprawdę bardzo stylowo to wygląda. Do wyboru mamy różne warianty i myślę, że możecie z nich zrobić naprawdę ciekawą dekorację. Kosztują niecałe 13 zł i tu są jeszcze troszeczkę większe, zobaczcie, za niecałe 19 zł. Dostępna jest również taka sztuczna trawa za niecałe 14 zł i bardzo duże 60-centymetrowe drzewko cytrusowe za niecałe 45 zł. W Action również znajdziecie mnóstwo oświetlenia. Tu na przykład są lampy solarne za niecałe 23 zł. Tu jeszcze takie lampy pojedyncze, zobaczcie, z bardzo fajnym efektem spękanego szkła za niecałe 13 zł. Tu jeszcze bardzo chwalone przez Was girlandy wykonane z takich sztucznych kwiatów. One są również solarne, także zakładacie je i zupełnie o nich zapominacie. Kosztują niecałe 23 zł, zapalają się zaraz po zmroku. Tu jeszcze jest takie oświetlenie, to są sznury oświetleniowe za niecałe 30 zł. I jeszcze te bardzo fajne sznury z takiej imitacji ratanu za niecałe 30 zł. Tu też bardzo ciekawa i taka drobna dekoracja. To są takie lampki solarne, które możecie naprawdę, jak widzicie, różnie wykorzystywać. Do wyboru są różne kolory za niecałe 9 zł. I powiem Wam, że jest bardzo dużo ciekawego oświetlenia z bardzo ciekawym efektem świetlnym. Tu jeszcze takie żarówki za niecałe 10 zł solarne. One są akurat wykonane ze stali nierdzewnej. Lampy solarne za niecałe 18 zł. I z ceramicznych lampek, one chyba były jedyne, ale słuchajcie, naprawdę bardzo stylowo wyglądają. Do wyboru są różne wzory za niecałe 16 zł. Jeśli macie jakieś ładne latarenki, to możecie włożyć na przykład takie tea lighty i będzie to bardzo fajnie wyglądać. Nie będziecie się musieli martwić na przykład o świeczkę za niecałe 9 zł. Bardzo ciekawie mogą również wyglądać takie sznury oświetleniowe za niecałe 17 zł. Na imprezę są również za 85 zł takie kolorowe łańcuchy świetlne. I jeśli lubicie, są również pochodnie, ale one są solarne, do wyboru w różnych kolorach za niecałe 9 zł. A tu już chyba jedne z bardziej chwalonych przez Was lamp solarnych za niecałe 18 zł z takiego bardzo ładnego żebrowanego szkła. I dostępne w Action są również lampiony. Jest ich naprawdę tu sporo do wyboru, różna kolorystyka. Tu na przykład, jeśli wolicie, są łańcuchy świetlne wykonane właśnie z takich lampionów za niecałe 23 zł. One są solarne i tu jeszcze na imprezy są dostępne takie zestawy oświetleniowe.
Jeśli wolicie takie zwykłe żarówki, ale w łańcuchu świetlnym, to te świecą ciepłym białym światłem i kupicie je za niecałe 38 zł. W Action jest naprawdę, słuchajcie, bardzo duża oferta poduszek i na przykład zobaczcie, są takie zwykłe, dosyć grube za niecałe 18 zł, do wyboru różne kolory. Te są dość cienkie, ale jeśli lubicie takie bez wzorów, to są 40 na 40 za niecałe 30 zł i te, słuchajcie, są najgrubsze w Action. Naprawdę świetnie wyglądają, bardzo praktyczne, jeszcze z dodatkowym uchwytem i do wyboru również jest wiele kolorów za niecałe 30 zł. Dostępne są również te. Słuchajcie, wiem, że to jest dość szybki odcinek, ale naprawdę sporo tu jest asortymentu i chciałabym to w miarę przelecieć, w miarę wszystko. Nie wiem, czy mi się uda. Akurat nowością na tym dziale są te poduszki. Do wyboru macie dwa kolory, jest w kolorze beżowym i takim ciemnoszarym za niecałe 9 zł. A jeśli właśnie kupiliście jakieś krzesło ogrodowe, to możecie dokupić również na nie poduszki. One są te podłużne, razem ze sznurkami do przywiązania i są w bardzo fajnych kolorach, na przykład takich zielonych, no typowo taki do ogrodu. Jest klasyka, czyli takie czarno-białe i one kosztują niecałe 40 zł. Zobaczcie, tu jedna z Was wysłała, jak one się prezentują właśnie na krzesłach. Hitem również są te poduszki. Na chwilę zniknęły, ale właśnie powróciły, także myślę, że jeśli chcecie, to każdy z Was je może zakupić. Są z uchwytem, są naprawdę niesamowicie grube i mogą być świetne na przykład na huśtawkę albo tak po prostu jako siedzisko za niecałe 36 zł. A to już poduszki, które mają wodoodporną poszewkę. Z powodzeniem możecie je wykorzystać na meblach ogrodowych w wymiarze 60 na 60 cm i do wyboru są trzy warianty kolorystyczne za niecałe 35 zł. Mogą Wam się jeszcze spodobać te modele, one są akurat pod plecy, ale dostępne są również takie jako siedzisko za niecałe 90 zł, a pod plecy za niecałe 30 zł. Jeśli macie poduszki, ale boicie się, że Wam przemokną, to bardzo fajną alternatywą są takie wodoodporne poszewki. I słuchajcie, tu akurat już mam końcówkę, ale naprawdę pamiętam, że ich było dużo do wyboru, więc szukajcie w swoich sklepach, bo możecie znaleźć jeszcze inne wzory. Kupicie je za niecałe 7 zł. Mamy również sporo naczyń na grilla. Niektóre są wykonane z melaminy, inne z tworzywa sztucznego, te akurat są z melaminy. Jedne są jednokolorowe, inne na przykład zobaczcie, tu jeszcze wyszły takie modele ze wzorami. Bardzo ciekawym patentem jest również ten dzbanek z kubkami za 13 zł i 49 groszy. Tu jeszcze mamy też takie z tworzywa sztucznego zestawy.
A tu idealne na lody, tu są miseczki, łyżeczki za niecałe 13 zł. Serwować możecie za pomocą takich tacek, naprawdę jest spory wybór, wykonane z tworzywa sztucznego za niecałe 4 zł. A jeśli lubicie kolory, to zobaczcie, są jeszcze takie większe warianty i je kupicie za niecałe 9 zł. Kochani, oczywiście zapraszam Was do subskrypcji tego kanału. Mam nadzieję, że jeśli jesteście tu tylko przypadkiem, to może przycupniecie na troszeczkę dłużej, bo dzięki niej będziecie powiadamiani o nowych filmach, więc nic Wam z nowości naprawdę nie umknie z Action. I dalej tu mamy jeszcze naczynia. Słuchajcie, to akurat po prawej te modele są naprawdę wyjątkowo grube. To jest taka gruba melamina, tu jest troszeczkę cieńsza, ale naprawdę sporo tu mamy wariantów, sporo kolorów. Więc jeśli właśnie się ich nie boicie i lubicie, to z pewnością tu coś ciekawego znajdziecie. Tu jeszcze jakieś talerze. Tu jedno kolorowe za niecałe 7 zł i możecie również kupić kubki z grubej melaminy za 4,49. Do sałatki jest ten bardzo ciekawy zestaw. Do nakładania jest tu widelec i łyżka. Dostępne w wielu kolorach. One są wykonane z melaminy za 5 zł i 49 groszy. A jeśli chcecie troszeczkę ubarwić Wasze stoły, na przykład grillowe, to jest też spora oferta serwetek. Dostępny jest jeszcze w ofercie taki kamień do pizzy z różnymi akcesoriami za niecałe 35 zł. Kochani, w Action znajdziecie również bardzo dużo sprzętów, które odstraszają owady. Na przykład jest taki wiatrak za niecałe 13 zł. Marki Grundig jest taki sprzęt za niecałe 90 zł. Albo taka lampa, która jednocześnie może być dekoracją, ale również je zabija za niecałe 23 zł. Tu jeszcze takie kadzidełko w formie spirali za niecałe 8 zł. Tu jeszcze taka pułapka na osy za 4,49. I następnie mamy jeszcze sporo odstraszaczy, na przykład na ślimaki czy koty. Żele z citronellą za 2 zł i 69 groszy. Kolejne pułapki na owady za 2,59 i tu jeszcze bardzo praktyczna siatka przeciw ptakom za 4,49. I naprawdę tu jest jeszcze spora oferta takich świec z citronellą do wyboru w różnych kolorach, w szklanych pojemnikach. Tu na przykład w takim bardzo efektownym i stylowym szkle z wzorem za niecałe 13 zł jest to świeca. Sporo również jest podgrzewaczy, ale z tą citronellą za 7 zł, 9 te większe. Tu jeszcze w takiej bardzo efektownej doniczce ceramicznej za niecałe 13 zł i za 23 taka już duża świeca.
A jeśli wyjeżdżacie gdzieś na dłużej czy na urlop, dostępne są w Action również takie kule nawadniające za 4 zł i 49 groszy. Z tego co pamiętam, jeszcze były kroplowniki, u mnie chyba już nie ma, ale może jeszcze u Was są dostępne. Łapki na muchy i standardowe, i elektroniczne. Jest również zasłona na muchy za niecałe 13 zł. I w Action znajdziecie również węże ogrodowe. Ten na przykład jest rozciągliwy. I są również zraszacze, takie rozpylacze do roślin za niecałe 9 zł. Tu jeszcze takie bardziej porządne, zobaczcie, wykonane z takiego grubszego tworzywa sztucznego za niecałe 13 zł, dwulitrowe. I tu jeszcze zraszacze, tu jest na przykład z kroplownikiem za niecałe 45 zł. Tu jeszcze takie standardowe za 3,49. I również w Action znajdziecie sporo zestawów z końcówkami do węży ogrodowych, to Wam tylko tu przelecę już. I kolejne węże ogrodowe. W ofercie jest również taka mata antykorzenna. Jej wymiar to 2 na 5 metrów za niecałe 28 zł. I bardzo fajny organizer na przykład na narzędzia ogrodowe do wyboru w różnych kolorach. Jest na przykład beżowy, zielony i czarny. Za niecałe 19 zł. Bardzo fajny sprzęt. Jeśli chcecie się troszeczkę odgrodzić od sąsiadów, to pojawił się taki sztuczny żywopłot. To są takie kafelki, które możecie ułożyć, połączyć jedne z drugimi o wymiarze 38 na 38 cm i również mogą być piękną dekoracją na wasze balkony. Naprawdę, bardzo ładnie się prezentują. Myślę, że możecie z tego stworzyć coś ciekawego. Kupicie je za niecałe 24 zł. Oczywiście są również konewki, też ich jest spory wybór. Te na przykład kosztują niecałe 19 zł, takie w formie dzbanka 5-litrowego. Sekatory, linki za niecałe 4 zł, bardzo fajne klipsy do roślin. Już nie musicie używać tych żabek do włosów, one kosztują 4 zł i 59 groszy, jest 20 sztuk. Rękawiczki ogrodowe. Są również dostępne takie sekatory za niecałe 35 zł. Grabie za niecałe 11 zł już te końcówki, albo za niecałe 9 zł. I również bardzo stylową dekoracją mogą być takie kosze z uchwytami wykonane z trawy morskiej za niecałe 30 zł. Albo takie metalowe kosze, które mogą Wam się przydać na przykład na węgiel za niecałe 23 zł. I pamiętam, że bardzo ciekawym sprzętem również był ten wypalacz do chwastów. Pamiętam, że jedna pani go bardzo polecała, kosztuje niecałe 65 zł.
Podkaszarka do trawy za niecałe 90 zł. Oj, a ile na tym dziale jest doniczek, a właściwie osłonek na doniczki. Musicie sprawdzić sami, które to które. Tu na przykład jest taka osłonka, ale bardzo efektowna, słuchajcie, ona jest do zawieszenia za 7 zł i 49 groszy. I tu już kolejne za niecałe 5 zł, wykonane są z kokosa. Kupicie również sporo akcesoriów narzędziowych, tu na przykład motyka za 5 zł i 49 groszy. Jest również taka łopatka z tworzywa sztucznego za niecałe 8 zł. I słuchajcie, często poszukujemy takich dużych, widocznych termometrów i możecie kupić te. Do wyboru macie dwa warianty za 3 zł i 79 groszy. Piękną ozdobą do Waszych kwiatów może być również taka doniczka. Zobaczcie, jak bardzo stylowo wygląda. Ona ma jeszcze z tyłu taką kratkę i kupicie ją za niecałe 70 zł. A tu już kolejne doniczki. Te na przykład są bardzo fajne, są do zawieszenia na przykład na balkonie, na barierce za 4,49, a tu już takie podwójne skrzynki na przykład na zioła za niecałe 9 zł. Bardzo ładne są te z takim żebrowanym wzorem za niecałe 10 zł. A tu już takie kosze na kwiaty, wypaski za 6,49. Doniczki, ale już podwójne. One są również do zawieszenia, mają takie kółeczko, właściwie pierścień za niecałe 8 zł. Następnie mamy takie doniczki za niecałe 9 zł i kolejne te wpaski. W tym dziale znajdziecie również wiele środków impregnujących. Tu Wam przejadę tylko, jakie one są. I tu już kolejne doniczki, właściwie osłonki na doniczki. I tu jeszcze chciałabym Wam tylko zwrócić uwagę, często potrzebujemy podstawek, ale takich większych. Ta jest akurat kwadratowa za 8,49 albo za 5,49 jest jeszcze taka podstawka. Troszeczkę większa jest za niecałe 8 zł. I tu takie delikatne, małe wazoniki za 3,69. Możecie również kupić w Action odżywki, na przykład do roślin na taras i balkon za niecałe 9 zł, albo na warzywa za niecałe 8 zł. Tu jeszcze jest odżywka do roślin pokojowych za niecałe 8 zł. Kupicie też w Action pałeczki nawozowe za 5 zł i 59 groszy oraz nawozy za 5 zł i 49 groszy albo nawozy do trawy za niecałe 5 zł. Są również nawozy do konkretnych typów roślin.
albo traw. A jeśli chcecie sobie zregenerować trawnik, to są również takie nasiona za niecałe 9 zł. I tu kolejne. A ten produkt jest również bardzo ciekawy, są to takie podłoża kokosowe w bloczkach za 4 zł i 49 groszy. Kupicie również te szklarenki z pokrywą wykonane z recyklingu za niecałe 15 zł. Doniczki kolejne za 8,49, już takie czarne. Patyczki do roślin pakowane po 50 sztuk za 4,49, a jeśli chcecie jakieś rośliny oznaczyć albo na przykład napisać sobie, jak je pielęgnować, to są również takie znaczniki albo pojedyncze za złotówkę i 19 groszy, albo takie już etykiety do roślin za 3 zł i 89 groszy. Spora oferta również jest doniczek na sadzonki, albo dla takich osób, które chcą mieć coś gotowego, to są właśnie takie gotowe zestawy do uprawy. Za niecałe 18 zł dostępne są różne warianty. Tu jeszcze z takich ciekawszych rzeczy są torebki nasion za złotówkę i 69 groszy, albo dla najmłodszych jest ten bardzo ciekawy zestaw do pielęgnacji roślin za 8,49. Kupicie tu również takie podstawy do parasoli, które wypełniacie wodą albo piaskiem. Ich cena to niecałe 80 zł. I z pewnością jednym z większych hitów Action są te hamaki ogrodowe. No myślę, że każdy z nas chciałby teraz na takim się położyć. Hamak posiada mocny stelaż, dzięki któremu możecie go zawsze ustawić w dowolnym miejscu. Jest łatwy i szybki w montażu. Tu macie jeszcze jego wymiary. I za niego zapłacicie 225 zł. Zerknijcie także na te krzesła z aluminiową ramą. Oparcie możecie ustawić aż w 7 pozycjach. Tu Wam pokazuję najniższy poziom oparcia, jaki możecie uzyskać. Mamy tu siateczkę i powiem Wam, że bardzo porządnie wyglądają te krzesła. Ich maksymalne obciążenie to 110 kg, a cena to niecałe 190 zł. Bardzo ciekawym produktem jest też ten składany leżak. Ma on praktyczną i miękką poduszkę i również jest tu jeszcze taka siateczka. Leżak jest regulowany i możemy go całkowicie rozłożyć, tworząc taki idealny mebel do leżenia. I jego koszt to niecałe 140 zł. Kochani, i na dziś to już wszystko. Bardzo Was proszę, dajcie znać w komentarzach, czy taki przegląd właśnie z całego działu Wam się spodobał. Bardzo jestem ciekawa. Jeśli tak, no to może czasem Wam rzucę tak dla właśnie podsumowania jakiś inny dział. Bardzo Wam dziękuję, że znaleźliście dzisiaj czas i gorąco Was pozdrawiam. Trzymajcie się, pa!